Siemanko, z tej strony ja, czyli Szczygi i witam was bardzo serdecznie w nowej serii, jaką jest Radar Premier by twój ulubiony Hypeman. Radar Premier to seria dla tych, którzy chcą być na bieżąco ze wszystkimi muzycznymi nowościami. Jeżeli jesteście gotowi na tą muzyczną podróż, to zapraszam do subskrypcji i zaczynamy. A nie, czekaj, czekaj. Co to w ogóle jest? Ha, od razu lepiej. Zaczynamy ten odcinek od premiery mojego serdecznego przyjaciela Michela, który w czwartek wypuścił swój nowy numer pod tytułem KATO na ficie z dwoma katowickimi legendami, jakimi są Fokus i Rahim. Jeżeli o tym nie wiecie, to Michel jest w trakcie wydawania swojego nowego albumu pod tytułem Czarny Koń, który premierę będzie miał dwudziestego szóstego marca. Ja oczywiście z całego serca bardzo, ale to bardzo wam ten album polecam, a tymczasem zapraszam na numer KATO.
Katowice non stop, goni faza forsą. Progres non stop, będzie dobrze, mordo.
Sobel nie zwalnia tempa i jak zwykle nie zawodzi. Nowy numer Z tyłu głowy to prosta, ale chwytliwa melodia, która pnie się w górę na kartach na czasie. Jeżeli lubicie jego charakterystyczne brzmienie, to na pewno ten utwór przypadnie wam do gustu.
I choć mówisz mi, że jest już za późno, jeszcze poczekam, nie wiem, ile jeszcze dam radę czekać.
Kubańczyk po rozstaniu lubi zasypywać nas miłosnymi numerami. No i historia znowu zatoczyła koło. Mówi się, że Kubańczyk to lek na złamane serce, ale czy tak faktycznie jest, to już możecie ocenić sami. Kubańczyk, feat Zeamsone, Social Media.
Przypominają social media, a ja nie chcę ciebie więcej już pamiętać. Przeszedłem piekła, szukałem tylko szczęścia. Spaliłem zdjęcia, potem pięć gram.
Tym razem nowość od Francuza na ficie Kabe. Chłopaki zapodały ostry klimat i nie ukrywam, przed przesłuchaniem zdecydowanie się go spodziewałem. Mieszanka języka polskiego i francuskiego u dwóch artystów w jednym kawałku w mojej opinii wyszło bardzo fajnie i oczywiście czekam w polskim rapie na więcej takich kolaboracji.
Abracadabra, znikam to magia. Odhaczona Nadia, o czym on mówi? Poniosła gandzia, w swoim mieście nie ma nawet poparcia. Audi noir, je mets mon son, je fais les bails, survêt noir comme la percée du Nike.
Oliver Olson z numerem S O S ruszył z preorderem swojego albumu. To i tak nic nie zmieni. Mm, tak, dokładnie. Zgadza się. Ten album nazywa się To i tak nic nie zmieni. Tu macie okładkę. Czy mi się to podoba? Tak, podoba mi się. Ja osobiście lubię bardzo wracać do starych płyt Olsona, takich jak Krochmal czy Limbo, ale nie ukrywam, jestem bardzo ciekawy, co zaprezentuje nam na nowym krążku. Także Oliver Olson S O S.
Cały czas jeden cel, zajęta sekretarka z dnia na dzień, tracę tlen. Dwa cztery H to standard, bo pracowałem za trzech. Jakbym zło sygnał do nas.
Rip Bardal i Eripe zapraszają na wspólną degustację numeru Kraina Wędlin. Jest to kolejny numer z wydawnictwa Bardala pod tytułem Hard Cock. Premiera albumu osiemnastego kwietnia.
Rip Bardal, fani życzą śmierci, ja czuję ścisk gardła, jak mają mnie na pętli.
Album Opała i Gibbsa Połączenia dwa miał swoją premierę w lutym, natomiast dopiero teraz teledyski są sukcesywnie publikowane na platformie YouTube. Tym razem premiera klipu wykonanego przez Crisis Row z wykorzystaniem techniki A I pod tytułem Ruchy. Jeżeli nie jesteście fanami obu tych panów, to ja zapraszam Was na obejrzenie tego wspaniałego teledysku.
Wykuwamy własne rzemiosło, nie kumamy gadki jak small talk. Mam powody się bać o samotność, kiedy bas robi taki hałas, nie podchodź.
A, no i dodam coś od siebie. Chłopaki zasypały nas naprawdę ogromem materiału w ostatnim czasie. Aż ciężko mi wybrać jakiś jeden numer, który uznałbym za najlepszy. Ale jeżeli wy macie taki numer z ich obecnej dyskografii, to jak najbardziej podzielcie się nim w komentarzu. Aleshen w jakiej formie jest, to każdy widzi. A że w formie jest wybitnej, no to nic dziwnego, że bombarduje nas kolejnymi hiciorami. Tym razem Aleshen za moich białasów. To jest dla moich białasów. Za moich białasów. To jest dla moich białasów. Zapraszam!
Mogą mówić co chcą, mogą myśleć co chcą. Nie ma to znaczenia, ja i tak tam wjadę ostro. Biorę, biorę cały mit, niech się zadowoli kością.
DonGURALesko Kaliber czterdzieści pięć. Ten numer przypomina mi klasyki z lat dwutysięcznych i nic dziwnego, bo Góral lubi wracać swoimi numerami do klimatów tamtych lat.
Jadę bus pasem, karmię się lasem, mam farta czasem, nie dziwki basen, nie macha, nie kutasem. Zajaram się może czasem jakimś obrazem.
Po ponad roku Kobik z nowym materiałem. Tym razem Kobik, składam palce w W takie coś, w coś składam, ale wracając już do numeru. Numer na ficie z T D, jest graficiarski klimat, jest krakowski luz, jest T D, no czego chcieć więcej. Ja osobiście czuję dużą sympatię do Kobika ze względu na to, że sam jestem z Krakowa, jako krakowski reprezentant oczywiście zawsze trzymam kciuki, a tym razem ja was zapraszam na Kobik, składam palce w takie coś.
Nie robię w kopalni, ciągle jadę z tym koksem. Wracam ze ścianki, nie maluję paznokcie. Potem sobie składam palce w takie coś, dla mnie to B jak
Masz mukę. Widziałem, patrzyłeś. Kolejny numer od Astera, chociaż jeszcze nie zapowiedział tytułu swojego nowego krążka, to chyba już możemy się czegoś spodziewać. Tym razem jest to numer Strach. Jest on kontynuacją poprzedniego numeru Odrodzenie, a za warstwę wizualną odpowiedzialny jest nie kto inny jak Koza.
Modlę się do Boga, czy pomoże mi. W końcu wysłuchał mych próśb wszystkich.
B R O, byłem raperem. Kubie nie można odmówić naprawdę rewelacyjnego warsztatu muzycznego. Ja osobiście zacząłem Kubę sprawdzać w momencie, gdy wypuścił Machine Gun i nie ukrywam, później trochę ten styl ewoluował i przestałem troszeczkę sprawdzać. Ale jeżeli Kuba jest zadowolony i dumny z tego, jak potoczyła się jego kariera, to mi pozostaje nic tylko pogratulować i oczywiście życzyć dalszych sukcesów. A co tym razem nam zaprezentuje po tych wszystkich latach, no to już możecie dowiedzieć się sami. B R O, byłem raperem.
Ja byłem raperem, kim jestem teraz, to forma zagadki.
Robię karierę, z Civica przesiadłem się w Maserati.
Pierwsze miejsce na karcie na czasie, ponad pół miliona wyświetleń. Tak, to nowy Kizo Bonus R P K pod tytułem Znowu Razem. Ostre linijki, hip-hopowe brzmienie i wspaniała synergia, która występuje między tymi panami. Czy będzie ich wspólna płyta? Nie wiem, ale z chęcią bym taką zobaczył.
Gdzie nie wejdę mordą, tam wychodzę z twarzą. Wyświecicie mordą, potem losy się ważą.
Mówią, że żaby styl jest zbyt chory? No może jest w tym prawdy i trochę pokory. Żaba w ikonicznym dla siebie stylu przedstawia nam numer Kałabanga i przy okazji całą swoją nową płytę Hollywood Smile, dostępną już na streamingach.
Kiedy zajaram staw, kałabanga, ale pieniądz to czas, final countdown.
W ostatnim czasie mało rzeczy spod szyldu Malika Montany mi osobiście siadało. Natomiast nowy numer Sentymenty zdecydowanie zmienił moje podejście i czuć w tym wszystkim wersję starego Malika. Sami możecie to ocenić.
Ej, kiedyś nie byłem w jej typie, a dzisiaj do mnie wydzwania, jakbym był jej narkotykiem.
Zadam wam pytanie. Kto przespał swoje pięć minut? Myślę, że większość osób odpowiedziałaby Sitek, ale Sitek nie zamierza się poddawać. Chciałby jeszcze nas czymś zaskoczyć. Dlatego w piątek była premiera nowego numeru pod tytułem Cały Blok.
Twój cały blok ma ślady po moim flow. Docenią mnie, kiedy zdechnę.
W piątek Reto przywitał nas nowym numerem pod tytułem Pierdol się, a za beat odpowiedzialny Wróbel. Panowie mieli już okazję współpracować przy poprzednim projekcie Reto Styx i widać, że u nich ta współpraca bardzo dobrze funkcjonuje.
Nowe numery to nie to, to nie jest to. Te sprzed kariery lepiej brzmią, lepiej brzmią.
Polski z numerem X wylądował na streamingach. Jest to fajny i melancholijny numer w stylu typowym dla polskiego. Mieszanka języka polskiego i angielskiego, no kto jak nie on. Ja osobiście trzymam mocno kciuki, bo widzę w nim naprawdę potencjał i chęci do tego, aby rozwijać swoją karierę.
Nigdy nie wrócę do ex, dlatego nie mam Twittera. I'm really impressed with her head, a szok, że to nie jej kariera.
W końcu po tylu latach wychodzi nowa płyta od Kuqe. Czy spełnia ona oczekiwania? Nie wiem, choć się domyślam. Album dostępny w całości na wszystkich streamingach.
Dla ludzi z boku jestem głupkiem z bloku. Nie umiem rozmawiać, umiem spalać i obrócić w popiół.
Ostatnią premierą, z którą chciałbym się dzisiaj podzielić z wami, jest to INDEB ze swoją Brutalizm E P. INDEB przy okazji wypuszczenia swojego albumu również puścił numer pod tytułem Race. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście sprawdzajcie.
Żółte światło na klatce, w furze fioletowe ambienty.
Quequality ponownie zmieniło nazwę na Północ-Południe. No i jest to wszystko związane z nikim innym jak z Quebonafide. Ale uwaga, uwaga, tym razem to nie numer, tylko po prostu Quebo wyprzedał Stadion Narodowy. Znaczy się, wyprzedał bilety na jego koncert na Stadionie Narodowym. I to dwukrotnie. Z kolejnych ciekawostek to Frosty i Erne zapowiedzieli swoją długo wyczekiwaną Ewa Farna E P. Efekty tej kolaboracji mogliście już zobaczyć na TikToku, na którym wywołały niemałe zamieszanie.
Trochę polski, trochę czeski, Ewa Farna, trochę koksu, trochę mewki, Kino Pan, D M D, zo, kurwa skandal, czeski psionek, polski
Już dwudziestego ósmego marca premiera Ewa Farna E P. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. To tyle na dziś. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, co myślicie o takim formacie i oczywiście bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ja się z wami żegnam. Szczygi z tej strony, trzymajcie się ciepło, cześć. No i jeszcze ostatnia kwestia, dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej widzimy się na platformie Twitch. Zapraszam na streama.